Zostań strażakiem na maniaczku.
Kogo witam, kogo goszczę. Ja dzisiaj w roli akwizytora będę sprzedawał garcepter, <laughs> żarcik prowadzącego. Nie, ostatnio słuchajcie, ostatnio pochwaliłem się gadżetami, jakie będą na IFRE z mojej strony, które będą rozdawane. A teraz słuchajcie, chciałbym Was zaprosić, bo dla fanatyków pożarnictwa znajdzie się wiele i to wiele gratek. Zacznijmy sobie, słuchajcie, od tego, iż zaprezentuję jedyny w swoim rodzaju nomex prosto z Korei. Kurtkę od Nomexu, przepraszam, oczywiście, nie cały nomex. Tak zwany nomex, kurtkę od tak zwanego Nomexu południowo-koreańskiego. Zobaczcie, jak wygląda. Ja teraz będę prezentował, a poproszę eksperta, który jest w tle, o kilka słów o tym Nomexie. Dajesz, dajesz, dajesz. Ja się tutaj.
Nomex od znanej i cenionej firmy VIKING, która od tego roku wchodzi na polski rynek. Polski wzór w trakcie przygotowań, także zaraz po IFRE pojawiamy się z nim w CNBOP. Tutaj zabieramy ze sobą kilka zajawek, żeby pokazać, co producent potrafi, jakie materiały wykorzystuje i czego będziecie mogli spodziewać się w polskich ubraniach.
O. Dobra. Pokaż, co ma. To, co jest? A, to jest naszywka. Jakie ma kieszenie? O. Tu jedna, tu druga. Fajnie, na dwie radiostacje. Tu kieszeń też. O, tu. Tu. Tutaj kolejna widzę kieszeń. O, notatnik jakiś można tutaj sobie włożyć. Gdzie tu jeszcze mamy? O, tutaj. Kieszeń. Zobaczymy. Dobra, narrator, co on ma? Co on ma? Czego nie ma, nie ma ten. Czym się one różnią od siebie?
Obok model ze Skandynawii. To, co charakteryzuje modele skandynawskie, to kaptur, który pojawia się w kurtce. Szwedzi i Duńczycy już odchodzą powoli od tego pomysłu, ale kiedyś bardzo popularny. Także przy pożarze czy przy złej pogodzie można zawsze kaptur na hełm naciągnąć. Mniej wieje po uszach, mniejsze uszkodzenia na hełm w przypadku pożarów wewnętrznych i sporych rozgorzeń.
O, zobaczcie, jak to wygląda. Dobrze, dobrze, ja to nakładam, czy nie dobrze? O, o, jest kaptur. Ja bluzy z kapturem lubię generalnie. A Nomexu z kapturem jeszcze nie miałem. Cyk.
Okay. Porównamy te dwa. Okay, kaptur ściągam. Jedna kieszeń, druga, tak jak u tamtego. Tutaj jak jest z tym rozwiązaniem? Tutaj jest rzepa. O, tutaj kieszeń jedna. O, tutaj taka. W tamtym takiej nie było kieszonki, nie? Nie było chyba takiej. Nie, takiej nie było. Tutaj z boku jedna. O. One mają też szelki bezpieczeństwa?
Nie.
Nie mają.
Nie.
Ani jedna, ani drugie, tak?
Ani jedna, ani druga.
Dobra. No i tu jeszcze spodnie mamy od Nomexu. Najważniejsze, czy mają kieszenie. Mają? Ile tych kieszeni mają?
Mają.
O. Tutaj jedne, drugie, trzecie, czwarte. O, odpinana nogawka nawet jest, patrzcie. O. Okej. Dobra. I teraz jeszcze jedno. Tutaj kilka słów o tym. Co to jest?
Amerykański patent na oddymianie bez wchodzenia do pomieszczenia objętego pożarem. Hydrowent, urządzenie do hydrowentylacji. Możemy albo wentylować, albo wentylować i gasić.
Jak to zaczepiamy? Tutaj jest, nie?
Tak.
O.
Tu na parapecie Szymon z CFBT.pl trochę więcej poopowiada o tym na wykładach, pokażę, jak działa na kontenerze. Także jak ktoś będzie zainteresowany, zapraszamy. Na stoisku F7 u Armateka będzie można u nas zobaczyć, dotknąć i porozmawiać. Będziemy mieli kilka ciekawych filmów prezentujących, jak to urządzenie działa, jak się sprawuje. Już niedługo będzie dostępne w Polsce.
A ja już ronię krople potu z tej ciężkiej pracy. Słuchajcie, będziemy zakańczać, bo już się strasznie zmęczyłem. Tyle, słuchajcie, w temacie. No i zapraszam Was jeszcze raz bardzo serdecznie na filmik, który skleciłem z poprzednich IFRE, a na IFRE, które odbędą się za tydzień. Zapraszam bardzo serdecznie. Kogo witam, kogo goszczę i tego żegnam. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, lecimy, 14:15, jesteśmy przy łódeczce, czas start.
Prezentujemy
Łódź ratowniczo-desantową do ewakuacji ludzi lub do desantu z możliwością zabrania kłada na pokład i dostania się w miejsce, gdzie normalnie nie ma innej możliwości. Przy akcjach ratowniczych zabieramy ludzi z dowolnego rodzaju brzegu, którzy wchodzą na pokład suchą nogą, bądź ewakuacja większego inwentarza, gdzie normalnie potrzebne są śmigłowce, żeby podnieść tutaj, bo możemy przez otwarty dziób, szerokość 150 cm wejść.
Mhm. 150 cm.
Stąd wyporność 1000 kg, długość 6,44.
Wyporność tego jaka jest? Mhm. Czyli 10 osób, załoga ile?
10 osób w sumie, tak.
W sumie. Tak, tak. No a załoga jest jedna czy dwa osoby?
To jest, załoga jest jednoosobowa.
Dwie osoby?
Natomiast 9 osób można ewakuować bezpiecznie według przepisów.
Czyli 9 osób można ewakuować, tak? Bezpiecznie.
Wiadomo, jeżeli przychodzi ewakuacja, ilu się stan wyższy konieczny, ile można to wchodzić.
No to stan wyższej konieczności wiadomo jak jest, no.
Ławki po bokach ustawione, 2 metry szerokości wewnątrz. Silnik montowany na rufie, wiadomo, moc polecana 70 do 100 kg, do 100 koni mechanicznych maksymalnie.
Mhm. 100 kW czy 3 koni? 100 koni.
100 koni mechanicznych maksymalnie moc silnika.
Ten kład jakiej produkcji jest?
Kład produkcja TGB, czyli marki, to jest tajwańska produkcja.
Czyli? A ta łódź?
Łódź jest z Bielska Białej.
Elegancko, bardzo mi się podoba.
Bielska Biała, firma Concept, zapraszamy.
Koncept.
Polecam WW na burcie.
Mhm.
To sfilmować.
Oczywiście, oczywiście.
Produkujemy łodzie. Łodzie produkujemy bodajże od 15 lat. Sama firma na rynku jest ponad 20 lat. Zajmujemy się między innymi łódkami i pojazdami specjalnymi dla wojska. Generalnie jeżeli klient ma zamówienie, no, jesteśmy w stanie zrobić wszystko. Nasz najnowszy,
Ile takich łodzi sprzedaliście dla PSP, OSP?
proszę pana, mocno powyżej 150 sztuk. Znaczy ogólnie łodzi, bo to nie jest tylko taka łódź, którą produkujemy, to jest nasza największa łódź, natomiast mamy łodzie, które są ogólnie, do pożarnicy, dokładnie, mocno powyżej 150 sztuk dla pożarnictwa.
O. Tak, ogólnie o pożarnictwie mówimy, tak? No. Dobra, jeszcze tam się tylko przejdziemy i nie będziemy już panu tutaj przysłowiowej gitarki zawracać.
Proszę. Standardowo wystarczy nam jeden kokpit, bakisty mamy schowane pod fotelami, czyli
Czyli? Bakista?
pojemnik, inaczej, nie?
Tak.
Z jednej strony na zbiornik paliwa, z drugiej strony na akumulator.
Jak to się tak pokrótce prowadzi mniej więcej? To jest tylko tutaj góra, dół, wajcha i to jest to?
Tak, tak jest. Gaz i kierownica i jedziemy.
A jak się gazu dodaje? A, jest, dobra, dobra.
Tak jest.
A to up, down, co to znaczy?
Czyli albo jedziemy wstecznym, bo też jest jako z biegiem wstecznym, prawda?
A, dobra.
Tak.
Fajnie było czymś takim jechać. Jeszcze tutaj to zobacz. Ile taka łódeczka kosztuje?
Proszę pana, łódź 60 tysięcy netto jako kadłub.
60 tysięcy? Mhm.
Do tego dochodzi nam silnik, dochodzi przyczepa i wszelkie dodatkowe wyposażenie w zależności od potrzeb klienta.
Czyli tak około 200 tysięcy trzeba liczyć?
Nie, myślę, że mniej.
Nie, nie.
Myślę, że mniej. I to sporo mniej.
Mhm.
No to jest kwestia indywidualnej potrzeb, no bo jeżeli będzie, może być dla policji inne wyposażenie, dla wojska inne wyposażenie, dla osoby prywatnej, czy, ale
Inne będzie do ewakuacji ludzi, inne dla wojska, do desantu.
jasne.
Tak, dokładnie. Dobra, jeszcze tu sobie wejdę. Dziękuję panu bardzo za wyczerpującą odpowiedź.
Proszę uprzejmie.
Dziękujemy.
Ten jest spoko, co? W automacie?
Tak jest.
W automat. Pojeździłbym. Dobra. Chodź jeszcze, jak już jesteśmy przy... Jak już jesteśmy przy... Dziękuję bardzo.
Prześlijcie linka.
Dobra. Tutaj? Dobra,
Tak jest, na maila.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
dobra, dobra. Siemaneczko, siemaneczko. Fajnie, skąd mnie znacie w ogóle,
Cześć wam. Cześć.
A, z internetu.
chłopaki? No.
<laughs> Cześć, cześć.
Hasmik, miło mi, Hasmik.
To chodźcie, pochodzimy sobie razem, co?
Okej.
Dobra, przedstawcie się, to bo robimy właśnie ten.
Karol.
Tak.
No, stańcie w miejscu.
Dawid.
Dawidek?
Dawidek.
To ja idę do Dawidka.
A, wiadomo.
<laughs> No.
Dawid.
Siema, wstryknij tam foteczkę, co? No.
Dobra. Dobra, już.
Yo, yo.
Jeszcze selfie, okej?
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, to co? Gdzie lecimy? Lecimy dalej.
Do wody dalej, no.
Robimy chwilę przerwy i się pójdziemy napić?
Dziękuję, że mi pozwoliłeś. Dzięki.
Dobrze, konie idą do koryta, to chodźcie z nami. Dobra, kończymy.
Namaniaczku. Namaniaczku.
Witam was bardzo serdecznie. Przed wami Padre Pożarniczy Papa, a tu moje ziomki.
Padre. Haha, padre. Ziomki.
Jak masz na imię?
Karol.
Dawidek, to pamiętam.